Siema, ja jestem Pixel, w dzisiejszym odcinku sprawdzę reakcję mojej rodziny i znajomych na moje czerwone włosy. Jeszcze są zwykłe, ale właśnie idę do osoby, która zrobi mi to. Mama by była bardzo zła, jakbym to zrobił i specjalnie to robię, bo ja wiem, że wy byście chcieli, żeby jakąś grubą akcję odwalić. To zobaczymy pewnie moją dziewczynę jeszcze. No to co? Widzimy się już po zrobieniu tego wszystkiego. Teraz to wygląda na razie tak, ale zobaczycie pewnie już sam efekt na samym końcu, jak to będzie wyglądało. Myślę, że widać to i to mnie będzie cieszyć. Widzimy się za chwilę. Dobra, ja już zakończyłem operację. Jest trochę na dworze jasno, może tego nie widać aż tak, ale mi się podoba efekt. Trochę może ciemny, bo mam ciemne włosy, ale jak coś, to jeszcze pokażę wam, jak to wygląda w domu. I od razu wam pokażę reakcję mojej rodziny. Znaczy mojej mamy, brata i akurat, że kuzyn wczoraj przyjechał. Też kuzyna. Dobra, to co? Widzimy się już w domu. Hej.
Co robisz, grasz?
Nie.
Włącz światło.
Hej. Mamo! Hej.
Ty chyba na głowę upadł.
Nie.
No wiesz ty co? Ja też chciałam, ciocia mnie zdradziła.
A ja teraz idę po dziewczynę, bo niestety jest godzina 14, dopiero możemy się spotkać, bo parę spraw było. A ja się od razu przebrałem, bo idę na boisko sobie pograć. Muszę się trochę rozruszać, bo dawno na nim nie byłem. A że czerwone włosy mam, to od razu czerwony strój na się nałożyłem. Niestety butów i getrów, znaczy skarpetek nie mam, bo na getry dla mnie dzisiaj za gorąco, to musiałem trochę inny kolor. Ale zaraz zobaczycie jej reakcję. Ja nie będę tego nagrywał, tylko mój kolega. Hej.
Serio.
Podoba ci się moja fryzura?
Ma czerwone włosy.
No.
Taki powiedział, że nie zejdzie.
Czemu?
Bo że niby nie nagrywać.
Ale mieliśmy iść na Orlik.
No, wiem.
I co, idzie czy nie?
To by było na tyle w tym odcinku. Widzieliście parę reakcji na moje czerwone włosy. Ja właśnie wracam. Będę się zbierał, pojadę na basen sobie jeszcze, popływam. Oczywiście wbijcie w opis. Jeżeli ktoś chce się ze mną skontaktować, to albo przez Facebooka, albo przez maila podanego na dole. Niedługo pewnie zrobię ten konkurs, o którym obiecuję. Wbijajcie też łapki, subskrypcje. No i co, jak już subskrypcję, to z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Wbijajcie także w opis, piszcie komentarze. Oczywiście będę dawał serduszka fajnym komentarzom, ciekawym. I piszcie kolejny pomysł na odcinek typu prank, reakcje itp. To by było na tyle. Cześć!